Cześć, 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 Lamer z tej strony i będzie to filmik nie unboxingowy, tylko taki bardziej informacyjny. Muszę Wam powiedzieć, co i jak w przyszłości u mnie, bo przez chwilę będzie cicho na moim kanale. Mam nadzieję, że bardzo nie będziecie płakać. Każdy musi trochę odpocząć. Z rodziną wyjeżdżam na wakacje, także wiecie, brak internetu, <laughs> Obiecuję, że nie piję przed tymi odcinkami. Brak internetu, <clears throat> brak możliwości wysyłania, ale pomyślałem, że zabiorę kamerę ze sobą i może w terenie coś bym nagrał. Wiem, że może być ciężko z motywacją, bo jak się człowiek rozleniwi, różnie to bywa, ale postaram się dla Was coś fajnego nagrać. W każdym razie, co będzie po moim powrocie? To może trwać jakieś półtora, może 2 tygodnie. Jeszcze dziś i jutro wrzucę Wam coś, a co będziemy robić później, co ja będę robił później, co ja będę zbierał, a co Wy możecie, jeżeli chcecie, będziecie oglądać to. Oczywiście muszę skończyć euro, ale jeżeli chodzi o plany przyszłościowe, to już widzicie, że zamówiłem sobie fajowe saszetki z Ekstraklasy. Dostałem tyle gratisów od Was wszystkich, za które bardzo serdecznie, z głębi serca dziękuję, że doszedłem do wniosku, że nie może się to zmarnować. Tamte karty były w super jakości, w jakości HD. Były w super stanie, także postanowiłem zamówić sobie saszetki. Mam ich 72. Chciałbym je tu wszystkie pokazać, ale <clears throat> chyba tak trochę ciężko będzie. Tu mam całe pudełeczko wypchane tymi saszetkami, więc może zróbmy tak. Postawimy sobie to boczkiem. Albo, a nie wiem jak. Troszkę mam, że tak powiem, za blisko to wszystko, ale moje nowe miejsce do nagrywania jest takie średnio odpowiednie, bym powiedział. Dobra, zrobimy tak i będziemy zasłaniać, trudno. Jak saszetka wygląda, wszyscy wiecie. Czyli tak, będziemy dalej się bawić w euro. Tutaj mam całe jeszcze pudełeczko, tak przy okazji. Może, o, <laughs> rzucę tam. I tak tego nikt nie będzie widział, ale będzie fajnie wyglądało, przynajmniej dla mnie. Tutaj mamy całe pudełeczko euro. Tutaj mamy jakieś 50 saszetek. Tutaj mamy ponad 20, troszkę tam jeszcze zostało euro. Troszkę zaniedbałem ostatnimi czasy naklejki, więc sobie troszkę kupiłem. Tutaj jest tak naprawdę tylko 10 saszetek, ale jeżeli tylko będę miał możliwość, to będę kupował sobie trochę w sklepach, a jak nie będzie w sklepach, to... Bo jeszcze się okazuje, że gdzieniegdzie są. A jak nie będzie w sklepach, no to na pewno będę sobie zamawiał na sieci. Jeszcze chciałem jedno pudełeczko wam pokazać, tylko nie to, które wam teraz pokażę. Champions League 13-14. Zamówiłem sobie razem z tymi saszetkami z Ekstraklasy pudełeczko z poprzedniego sezonu. Też całkiem sporo mam już tych bazówek.
The Wall of Wealth, ściana bogactwa. Zamówiłem sobie sezonu 12-13 pudełeczko, ale niestety pan mi wysłał 13-14, mała pomyłka. No i teraz jakby nie było, to chyba to 12-13 będzie, tylko na razie nie mogę wam pokazać, ale jakby, no nie jakby, będzie albo tak, że ja to pudełko odeślę, albo sobie to pudełko zostawię, dlaczego by nie? I jak już je sobie zostawię, to je sobie oczywiście otworzę. Trochę mi tam jeszcze rzeczy brakuje, będę miał też więcej do wymiany, także wszyscy ci, którzy jeszcze zbierają Champions League albo po prostu lubią oglądać, a to może zrobimy tak. Wizualna reprezentacja, co będzie na kanale. A, i jeszcze jedna rzecz. Niektórzy z Was widzieli już filmik, którzy nie widzieli, to zachęcam do obejrzenia. Kupiłem sobie dwie saszetki prizmów. Pierwotnie była jedna, a później była druga, bo jak zobaczyłem <laughs> pierwszą, to po prostu pół dnia oglądałem te karty i doszedłem do wniosku, że muszę wyciągnąć ze skarpety ostatnie grosiki i poszedłem, kupiłem. No, żartuję, tak źle oczywiście nie było, ale tak czy inaczej kupiłem sobie dwie saszetki. Ten filmik wrzucę jeszcze dzisiaj w nocy albo jutro. Jutro wyjeżdżam, także od jutra będzie lekka posłucha, ale jak wrócę, to postaram się Wam to wszystkim wynagrodzić. Wezmę ze sobą troszkę saszetek, czemu by nie, tak jak mówię, kamerę i gdzieś w plenerze porobię filmiki. Będzie to też dla mnie ciekawa sprawa, będziecie mogli zgadywać, gdzie byłem, a nawet jeżeli Wam się nie będzie chciało, to przynajmniej będzie troszkę inna sceneria niż ta ściana płaczu. Także, podsumowując, mamy parę rzeczy do otworzenia, parę, to tak troszkę lekko powiedziane. Jest sporo serii, to fajnie, bo jest przynajmniej urozmaicenie. Będę chciał też to kupować, tylko to będzie oczywiście dużo rzadziej i właśnie w ilościach jedna saszetka na film, no bo niestety jaka jest cena tego, to wszyscy wiecie. Szkoda trochę, że w mniejszych miejscowościach tego nie ma, ale jeżeli ktoś bardzo jest zdeterminowany, no to ludzie zawsze możecie sobie przecież przez sieć zamówić, wysyłacie paczki do wymiany z innymi ludźmi. Popytajcie, może ktoś ma jakieś bazówki, te karty są naprawdę bardzo fajne i bardzo zachęcam do zbierania ich. Wywiązała się między dwoma widzami na moim kanale dyskusja na temat tego, jak graficznie się te karty prezentują. No i szczerze powiedziawszy, to zależy jak leży, bo przykładowo jak zacząłem zbierać Champions League, to myślałem, że ta seria jest bezcenna, fantastyczna i w ogóle super, super. Zacząłem zbierać inne serie, no to już ta Champions League nie dlatego, żeby mi się znudziła, spadła troszkę, ze względu na to, że jak w końcu doszedłem do wniosku, jest taka trochę bardziej szarobura. Ale wydaje mi się, że te prizmy są bardzo fajne. Przede wszystkim będzie można się nimi długo nacieszyć, bo są bardzo porządnie wykonane. Dobra, nie będę wam więcej truł, jak sami widzicie, sporo mamy. I jeszcze jedna rzecz. Był pierwszy konkurs już na samym początku mojego kanału, który cieszył się całkiem sporą popularnością i szczerze powiedziawszy, jak na początek kanału, to nawet fajne były nagrody, bo jeżeli dobrze pamiętam, była tam jedna topka i dwa game'y, ale teraz zrobimy sobie troszkę inaczej.
To będzie konkurs na 250 subskrypcji. Będzie on zdecydowanie na czym innym polegał. Będzie kilka warunków, jeżeli chodzi o przystąpienie do konkursu, ale to wszystko Wam wyjaśnię, jak już wrócę. Także im szybciej dobijemy do 250, tym lepiej, ale obiecuję, nagroda będzie na pewno dużo lepsza niż była poprzednio, ale nagroda po części też dla mnie jest niespodzianką, czyli możecie zgadywać, możecie komentować, zobaczymy, no, jak Wam to wyjdzie. Ja jeszcze Wam na razie nie powiem, co będzie nagrodą w konkursie, ale obiecuję, naprawdę warto spróbować. Zwłaszcza może Wam o tym powiedzieć zwycięzca pierwszego konkursu, pan Turbo Kostek, jeżeli się nie mylę, chcę się nie mylić, także mówię chyba, ale prawie raczej na pewno. Dobra, moi drodzy, będę się cieszył wakacjami, przez następne 2 tygodnie troszkę odpoczywał, a jak wrócę, będę na pewno pełen werwy i energii, żeby kolekcjonować dalej te serie, które już zacząłem. Oczywiście też serie nowe. Mam nadzieję, że do tego czasu już przyjdzie mi to pudełeczko, zostanie sprawa załatwiona. No i będziemy otwierać, oglądać się, wymieniać się oczywiście i kompletować co się da przed przyjściem nowej serii Champions League, na którą bardzo, bardzo czekam i nie wiem, czy czasem też nie zacznę równolegle <laughs> sprzedać, zbierać, Jesus, człowieku, więcej snu. Zbierać ekstraklasy nowego sezonu, a dlaczego by nie? I jak się uprę i zawezmę, to prawdopodobnie jeszcze będę robił naklejki. Tak czy inaczej będzie tych serii bardzo, bardzo dużo w porównaniu z tym, co było do tej pory, ze względu na to, że naprawdę fajne okazje można wyłowić, a poza tym, kiedy te serie już wyjdą, to też z kaską będzie u mnie lepiej, także bardzo, bardzo jestem podekscytowany i z wielką chęcią będę pracował dla Imperiumowiczów i naszego Imperium. Dobra, pamiętajcie o konkursie, starajcie się kombinować, co to może być. Przede wszystkim patrzcie na licznik subskrypcji, no i po wakacjach będziemy gadać o konkretach. A póki co mam dla Was jeszcze parę rzeczy do wrzucenia, także zaglądajcie dziś i jutro. No a potem może odklejcie się na chwilę od monitorów. <laughs> Trzymajcie się, cześć!